Czołem brygaderia! W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zestaw rakiet, z którego już kiedyś, kiedyś strzelałem. Na początku mojej kariery. Mistrzowie Ognia od importera Jorge. Kiedyś ten zestawik był dostępny w Biedronce i za to chyba ludzie najbardziej kochali fajerwerki z Biedy. Teraz w Biedronce macie Hestię i tak <clears throat> nie za bardzo. Ale Mistrzowie Ognia są dostępne w netto. Za taki zestawik zapłaciłem pięćdziesiąt pięć złotych. Mamy tutaj trzy, sześć, siedem, osiem rakiet. Jakość wykonania, powiem Wam, Jorge tutaj się naprawdę przyłożyło. Jest na bardzo wysokim poziomie i same napisy, i samo wykonanie, ta grafika naprawdę e, jest imponujący. Jorge w tym przypadku zrobiło naprawdę krok milowy. Gramatura sto dwadzieścia osiem grama mieszaniny, cenę Wam podałem. Kod produktu M trzydzieści trzy, rakiety klasa druga. No i teraz wielka tajemnica wiary, bo nigdy tego nie sprawdzałem, więc czas chyba sprawdzić, co te potwory mają w środku. Ale ogólnie zestawik wygląda e, fajnie i w środku mamy zwykły, najzwyklejszy pocisk. Woreczki są lepsze, nie ma woreczków, jest pocisk. I mamy tak, yy, efekt czerwona fala dwa razy, brokatowa korona dwa razy, kracklingowa rakieta dwa razy i złote migotanie dwa razy. dwa, cztery, sześć, osiem. I to tyle. I to tyle. Więcej nie trzeba jakoś się rozdrabniać. Zobaczymy, czy warto. Jak się uda, to jeszcze coś nagramy, jakiś odcineczek, ale nie obiecuję. Eee, tak jak powiedziałem, Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć polecam jak najbardziej i polecam Wam, jeśli chcecie, nie podoba Wam się oferta z netto, możecie wbić do pirohitów sezonowych na hasło machony, dostajecie od pięciu do dziesięciu, od dziesięciu do piętnastu procent. Wyjątkiem jest Rzeszów, tam na hasło kiełbaska dostajecie od dziesięciu procent, a jak przyniesiecie Benkowi kiełbasę, może być nawet psia, dostajecie minus piętnaście procent. Więc psia kiełbasa tam chyba jest dziesięć złotych kosztuje czy pięć, a rabat będzie całkiem dobry, nie? Możecie sobie zrobić zdjęcia, jak Beniowi kiełbaskę zanosicie, jak tam klątwy wiesza. Oczywiście Benio będzie się śmiał, jak najbardziej. Żartuję, że on będzie na was klątwy wieszał. I tyle. Zobaczymy, czy zestaw Mistrzowie Ognia są dalej fajne, czy jak to tam wygląda, bo szczerze powiem wam, nie pamiętam, to było tak dawno temu, tyle fajerwerków strzelałem, że masakra. E, cypelki możecie sobie zerwać w domu, żeby po prostu później nie śmiecić. I wyrzucamy do żółtego worka do recyklingu. A więc zobaczmy, co ten zestawik potrafi. Zobaczmy tego potwora! Lecimy z mistrzami ognia. Zobaczymy, co te mistrzowie ognia potrafią. Czy coś z tego będzie, czy nie. Nie dali rurki do zestawu, więc muszę wykorzystać wyrzutnię. Poszła ładnie.
Dobrze, głośno, efekcik fajny, gęsty, trochę szybko znikł, ale nie było lipy. Eee, niestety kod Machony ani Benio z kiełbaską eee, nie są aktualne, więc przepraszam. Niestety. O, efekt ładny. Ładny efekcik, długo się utrzymywał, gęsty, duży. Eee, niestety kody są nieaktualne. Dostałem reprymendę, że się nie dogadałem wcześniej z górą, z zarządem, więc sorry, chciałem dobrze, wyszło jak zawsze. Więc przepraszam was z góry, że zrobiłem... Może być. Więc sorry jeszcze raz, wariaty. Chciałem dobrze, a wyszło jak wyszło. Tak to jest, jak człowiek za bardzo stoi po stronie ludzi. No. Nisko lecą, dość głośne. Te efekty, no powiem wam, jak na rakiety z pociskami, są fajne. Nie można złego słowa powiedzieć. O, ta poszła wysoko. I efekcik się w miarę utrzymał. Kracklingowe już wypstrykałem. Pff, kocham ten smród po rakietach. Ech. No, szkoda, że nie dali żadnej rurki, ale z wyrzutni też idzie odpalić. O, poszło ładnie. Efekt ładny. Efekt ładny. Ogólnie, yy, powiem wam, mi się wydaje, że chyba ci, te mistrzowie ognia, ci mistrzowie ognia dostali jakiegoś boosta. I to nie jest boost pogodowy, bo strzelają całkiem dobrze. Jak za pięćdziesiąt pięć złotych zestawik naprawdę prezentuje się yy, wyśmienicie, nie? Zestawik się prezentuje wyśmienicie. I ostatnia wariacja poszła pięknie, wysoko. O, ta poszła troszeczkę aż za wysoko. No to tyle. Zestawik na chwilę obecną w cenie pięćdziesiąt pięć złotych oceniam na osiem z plusem. Trzymajcie się ciepło i na razie.